Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Bartłomiej Siwiec wydał swój kolejny tom, który zatytułował Martwy gołąb. Urodzony w roku 1975 w Bydgoszczy, jest poetą, a także autorem trzech powieści, kilku tomów opowiadań i sztuk teatralnych. Ukończył politologię ze specjalizacją dziennikarską. Wątki ironicznej publicystyki mierzącej się z doraźną rzeczywistością są bardzo wyraźne w tym zbiorze wierszy.
Instrukcja dla młodej sprzedawczyni. Musisz być miła i wciąż się uśmiechać. Wchodząc do naszego zespołu, stajesz się jedną z wielu, niekoniecznie najważniejszą. Musisz być miła i wciąż się uśmiechać, a gdy klient zamówi, pytasz: i co do tego? To ważne pytanie otwiera go na nowe produkty. Musisz być miła i wciąż wiadomo co. Niech twój ciepły głos zachęca do kolejnych decyzji. Niech dzięki twojej anielskości poczuje lekkość w portfelu. Musisz być miła. Pamiętasz już dobrze, co jest dalej, a my gwarantujemy ci minimalną pensję i premię pod stołem, która jednak nie jest obowiązkiem, lecz naszą dobrą wolą. Musisz być miła. Nasi klienci to głównie mężczyźni. Pożeracze drożdżówek, maniacy pączków, wielbiciele szarlotek, pasjonaci makowców, fanatycy bajaderek. I co do tego? Jeden dzień z aniołem. Dziś rano pod sklepem spotkałem piękną kobietę. Szła naprzeciwko, cudowna blondynka. Kołysała się lekko i zwinnie. Chód pantery z odpowiednią domieszką niewinności, idealnie wplecioną we włosy. Uśmiechnęła się do mnie, więc i ja się uśmiechnąłem. Po przyjściu do domu myślałem o tym, że spotkałem anioła. Po południu entuzjazm jednak zgasł. Doszedłem do wniosku, że ona nie uśmiechała się do mnie, a do mojego czarodziejskiego psa. Ale nie czułem z tego powodu zazdrości czy goryczy, bo to przecież nie są anielskie uczucia. Pod wieczór wytłumaczyłem to sobie tak. Mój pies jest w jakimś magicznym sensie przedłużeniem mnie samego. Więc oczywiście ona uśmiechała się do mnie.
Kibice. Stoją karki karczycha przy płocie boiska. Snują plany na weekend. Będą moczyć dzioby. Stoją sobie, stoją, niczego się nie boją, a czasami chwieją się na jednej nodze. Komentują mecz juniorów, Wiktoria kontra Concordia. W słońcu lśnią ich tatuaże. Czy to możliwe, że w wytatuowanym ciele mieszka wytatuowany duch? Fruwają po okolicznych łąkach ich słowa skrzydlate. Daj mu kosę, przepchnij go lub załóż siatę. A gdy usłyszą gwizdek sędziego i trener zaprosi chłopców na przerwę, herszt bandy zwany Wielkim Karczychem zanuci: chodźcie wszyscy do stajenki. A jego kumple zaczną rechotać znacznie donośniej niż okoliczne żaby. Pierwszy dzień szkoły. Pamiętasz swoje podwórko, gdy wychodziłeś z niego na świat? Wciąż na nie powracasz, choć płot inny i brama nie ta. I kur też już nie uświadczysz. One nie wyszły poza tamtą chwilę.
Wiersze Bartłomieja Siwca z tomu Martwy gołąb czytał Mateusz Weber. Jutro ciąg dalszy, zapraszam, Iwona Smolka.